Dzisiejsze spotkanie jest dla nas bardzo ważne. Spotykamy się tutaj jako prorektorzy do spraw kształcenia i studentów i chcemy zastanowić się nad problematyką, która nas cały czas nurtuje. Przyszłość dydaktyki po ewaluacji to jest jeden z bardzo ważnych tematów. Drugim tematem jest bieżąca sytuacja epidemiczna. W każdym mieście, w każdym uniwersytecie podjęto inne rozwiązania dotyczące tej sytuacji. Tym bardziej, że lokalnie sprawa epidemii wygląda bardzo, bardzo różnie. Różne uniwersytety odmienne podejmują decyzje. Z tego, co udało mi się już do tej chwili ustalić, to nasz uniwersytet, podobnie jak Uniwersytet Śląski w Katowicach, jesteśmy całkowicie, mówiąc kolokwialnie, na stacjonarnym kształceniu. Mam wiedzę na temat procesu kształcenia w Uniwersytecie w Bydgoszczy. Wiem, że podjęto decyzję, iż najbliższe 2 tygodnie będzie się tam odbywało kształcenie w formie zdalnej. Chcą się niejako zabezpieczyć przed ewentualnymi skutkami świąt. W związku z powyższym podjęli decyzję, że przejdą na ten tryb. Natomiast sytuacja pandemiczna za 2 tygodnie pokaże, czy była to dobra decyzja, czy może trochę na wyrost decyzja. Jeśli chodzi o nasz uniwersytet, to my nie odnotowaliśmy na razie żadnych zachorowań w takiej skali, która by wymusiła na nas podobne zachowania. I na dzień dzisiejszy myślę, że możemy nadal prowadzić kształcenie w formie stacjonarnej, tym bardziej, że i my, i studenci staramy się cały czas zachować te standardy bezpieczeństwa sanitarnego, czyli maseczki, dystans plus dezynfekcja rąk.